Dzisiaj opowiem o koncepcji Smart City i wpływu na rynek nieruchomości. Pierwsza cecha to zrównoważony rozwój. Smart City wprowadza zaawansowane technologie i systemy zarządzania zasobami. Przekłada się to na optymalizację zużycia energii oraz ogranicza emisję zanieczyszczeń. Dla rynku nieruchomości oznacza to wzrost wartości ekologicznych budynków, rosnącą popularność certyfikatów ekologicznych i większe zapotrzebowanie na zrównoważone inwestycje. Cecha druga to inteligentna infrastruktura. Inwestycje w technologie takie jak inteligentne sieci energetyczne, zaawansowane systemy transportowe i nowoczesne rozwiązania komunikacyjne sprzyjają rozwojowi dobrze skomunikowanych i efektywnych środowisk miejskich. Cecha trzecia. Cyfryzacja i analiza danych. Implementacja narzędzi cyfrowych do zbierania i analizy dużych zbiorów danych miejskich umożliwia lepsze zrozumienie potrzeb mieszkańców i lepsze planowania urbanistyczne. Na rynku nieruchomości prowadzi to do bardziej precyzyjnego dopasowania oferty do oczekiwań klientów, a także optymalizacji procesów sprzedaży i wynajmu. I wreszcie koncepcja czwarta. Jest to koncepcja miasta 15-minutowego. To integracja kluczowych usług i zasobów w zasięgu kilkunastu minut spacerem lub jazdy rowerem, która będzie miała poprawić komfort życia mieszkańców.